Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie jak zawsze będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas losowością i tym razem przyjrzymy się bieżącym wydarzeniom, tak zwanej bieżączce, a dużo się bierze, za sprawą tym razem naszych zachodnich sąsiadów, którzy odpowiedzieli z wielką butą i chamstwem na, co prawda, zrobione na potrzeby kampanii wyborczej wyliczenia odszkodowań, czyli polskie roszczenia o odszkodowania za II wojnę światową. A mówię tutaj o Niemcach, którzy w obronie swojej, poprzez atak, oczywiście, bo taka jest najlepsza, o czym wszyscy wiedzą, powiedzieli, że skoro Polacy chcą odszkodowania za II wojnę światową, to oni powracają do rewizji granic. I z tego płyną następujące lekcje. Ci, którzy znają bardziej historię i naturę ludzką, nie są tym zaskoczeni, ponieważ lekcja numer 1 jest następująca. Żadne obietnice typu Willy Brandt i tak dalej, i tak dalej, że to już jest wieczyste ustalenie granic, że już nic ich zmienić nie może, przysięgają na wszystko i na wszystkich i tak dalej. Takie zapewnienia i przysięgi nie mają żadnego znaczenia, albowiem okoliczności się zmieniają. Nawet często niektórzy by powiedzieli, politycy się zmieniają, to też prawda, ale czasami nawet i ci sami politycy już pod wpływem innych okoliczności, jeśli zwężą zysk, już nie widzą tych świętości, jakie widzieli to w niedalekiej przeszłości. To jest raz. A dwa, szczerze mówiąc, Niemcy też nie chcą, żeby ruszyła dalsza fala odszkodowań z Polski od innych krajów, więc, jak już wspomniałem, bronią się przez atak. Kolejna lekcja jest bardzo, bardzo smutna, ponieważ polska polityka od 1989 roku, czyli od tak zwanego Okrągłego Stołu, zagraniczna jest bez wyjątku katastrofalna. Tak samo na wschodzie, jak i na zachodzie, gdyż polska mniejszość na Litwie prześladowana, lekko, ale jednak, w postaci na przykład zmiany nazwisk, ulic czy wymuszenie w dowodach pozbycia się polskiej ortografii. Polska mniejszość na Białorusi jest brutalnie podporządkowana reżimowi, z którym nasz rząd nawet na podstawowym poziomie nie potrafił się dogadać, ponieważ prowadził odrealnioną politykę. Nie jestem fanem kołchoźnika z Mińska, to już oglądacze mojego kanału wiedzą, niemniej jednak uważam, że na podstawowych relacjach między państwami mogłyby oba państwa, no zwłaszcza Polska, zarobić na dobrym handlu i na wymianie też kulturowej zyskać mimo wszystko.
Gdyż z Białorusią nie mamy jakichś strasznych powodów, by o coś się, mówiąc kolokwialnie, żreć. Jeśli chodzi o zachodniego sąsiada, to jest totalny dramat, gdyż jesteśmy totalnie podporządkowani gospodarczo, politycznie i coraz mocniej ostatnio typu kampusy przyszłości pana Trzaskowskiego, który narobił swego czasu niedawno do Wisły. Jesteśmy podporządkowani też ideologicznie. Plus trzeba wziąć pod uwagę fakt, że nasza siła robocza, coraz więcej młodych ludzi swego czasu tam pracuje, zamiast pomnażać dorobek u nas na wymierające, ale ciągle silne gospodarczo i finansowo społeczeństwo i państwo niemieckie. Po co dorabiamy trupa i po co się z nim wiążemy, zaszywamy z nim w worku, jak ja to cały czas też powtarzam, zresztą nie tylko ja. Powinniśmy wybrać inne zupełnie kierunki, o których też już nieraz mówiłem. Dodatkowo pokazują nam swoją prawdziwą twarz, jak nas traktują, jak pariasów, jak teren do wyzysku, jak zupełnie sługę, pachołka, którego w razie czego się skarci. Jak powiedział w swoim słynnym powiedzeniu, bardzo chamskim, ale szczerym, nieżyjący już Jacques Chirac, były prezydent Francji, że straciliśmy tylko okazję, by siedzieć cicho. W związku z tym wiemy, jak nas traktują. Śmieszne jest to, że dla mnie przynajmniej osobiście, że takie deklaracje o rewizji granic usłyszeliśmy nie od CDU, z którym stowarzyszone są różne organizacje wypędzonych itd., itd., tylko słyszeliśmy te takie deklaracje od niby pokojowej, wyrozumiałej, kochanej, lowciającej wszystkich SPD. Jaki z tego wniosek? Co do żelaznych i głównych punktów interesów państwa niemieckiego, ale także i robotnika i narodu niemieckiego, jakbyśmy go obecnie nie definiowali, żelazne punkty tego państwa są stałe. Czyli łupać sąsiadów, zarabiać na nich, jeśli się da, żeby utrzymywać ten niemiecki plebs i całą populację w spokoju, bawioną socjalem, żeby po prostu nie wyrosły kolejne kłopoty. Tak to w skrócie wygląda od już ładnych kilku dekad. A że przy okazji ktoś się tam nawinie do wykorzystania jak Polska, to czego by z tego nie skorzystać.
Jeśli chodzi o sprawy naszego rządu, to jeszcze wspomnę, naszych rządów tak naprawdę, to wspomnę klęskę polityki wobec Ukrainy, Białorusi i Litwy, tak zwany UBL. Tutaj nawiązuję do koncepcji Jerzego Giedroycia. No ja wiem, z Paryża wszystko wygląda inaczej, z optyki paryskiej. Nie wiem, czy pan Giedroyć, jak niektórzy mówią, był agentem rosyjskim, żeby przyzwyczaić Polaków do straty kresów, czy po prostu z optyki paryskiej jego działalność, jego spojrzenie na sprawy Polski i naszych nowych wschodnich sąsiadów zaczęło się nieco zamazywać z powodu odległości. Być może. Niemniej jednak polityka ostatnich 33 lat już wobec naszych wschodnich sąsiadów jest również katastrofalna. Co jak już wspomniałem, pokazuje nam Litwa, pokazują stosunki z Białorusią, a i ostatnio nawet Ukraińcy, którzy są w pożałowania godnej sytuacji, dalej buńczucznie się do nas odnoszą. Wypowiedzi ambasadora ukraińskiego w Berlinie oraz samego nędznego komika prezydenta też pokazują, że mimo wielkiej pomocy drenowania się finansowo i nie tylko, nie zyskujemy żadnej sympatii ani od nich pomocy, ani solidarności, tylko jeszcze bardziej jesteśmy kopani. W związku z tym nie dziwmy się, że coraz więcej będzie do nas, jeśli tak dalej będzie prowadzona polska polityka, że coraz więcej państw i narodów będzie wyciągało do nas ręce i co gorsza, jeśli tak dalej pójdzie, będą odnosić mniejsze lub większe sukcesy w łupaniu nas. To się wszystko odbędzie naszym kosztem. Tak obecnie to widzę i widzę po prostu, że stara zasada działa. Bo ktoś by zapytał, dlaczego Niemcy nam to robią lub Ukraińcy? Odpowiedź jest prosta. Robią to, bo mogą, bo my na to pozwalamy. Winnym nie jest ten, co naciska. Winnym jest ten, co ustępuje naciskom. Taka niestety jest prawda. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.